Z cyklu Mity na temat drzemek.
Mit numer 1. Twoje dziecko po prostu tak ma, wyrośnie z tego.
Pewnie nieraz usłyszałaś, to minie, dzieci tak mają, nie przesadzaj. Jednak ty widzisz, że twoje dziecko po 30-minutowej drzemce płacze i chciałoby pospać jeszcze dłużej, ale nie potrafi.
Fakt.
Rzeczywiście, drzemki niemowląt do czwartego miesiąca życia charakteryzują się tym, że są krótkie, chaotyczne, a plan dnia nieuregulowany. Jednak wraz z wykształcaniem się rytmu okołodobowego i zmianą struktury snu u dziecka pojawia się gotowość do wydłużania drzemek. I warto nad drzemkami pracować, aby przynosiły one dziecku odpowiednią regenerację i korzystnie wpłynęły na sen nocny. Sen dziecka to biologiczny proces, który warto wspierać, aby dziecko było zregenerowane, a ty abyś miała czas na kubek ciepłej herbaty. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat drzemek twojego maluszka, to kliknij w link poniżej i zobacz, jak możesz wspierać jego prawidłową regenerację i dobry i długi sen.